Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie na cotygodniowej pogadance. Bardzo się cieszę, że Państwo znowu mogą mnie usłyszeć. Ja bardzo dziękuję za to, co Państwo robią dla nas, za wszelkie wpłaty, za ciepłe maile, za te dobre i za te złe. Bo przecież to dzięki Państwu istniejemy, działamy, próbujemy pomagać innym i pomagamy na tyle, na ile możemy. Proszę lajkować, udostępniać. Wszystko to, co robi się, aby większość ludzi mogło nas słyszeć, a przez to pomagać. Zapraszamy też do naszego stowarzyszenia, bycie członkiem w stowarzyszeniu. Pomagamy w hospicjach, pomagamy w innych rzeczach, wspieramy ludzi po stracie najbliższych. Proszę Państwa, wrzucamy na YouTube ciekawostki związane z duchami. Niekoniecznie wierzymy w to, co jest pokazane, niekoniecznie mówimy, że jest to prawda. Dajemy to pod rozwagę, pod umysł, pod myślenie. Czasem trafiają się różne jakieś ciekawe filmy, które możemy sobie we własnym gronie przekonsultować, obejrzeć. Niekoniecznie musimy się z tym zgodzić, czasem rzeczywiście wygląda trochę to dziwnie czy podejrzanie. Ale od tak po prostu coś ciekawego, żeby się oderwać od rzeczywistości, a może i zastanowić. Więc jak ktoś pisze, jaki wy macie pojechany kanał, to po co w ogóle wchodzi? Albo ktoś pisze, ja to już dawno widziałem. No dobrze, no i co z tego? To znaczy, że nikt już ma tego nie oglądać? Ktoś napisał, to było modne 10 lat temu. Ale co było modne? Oglądanie telewizji czy takich programów? No, wiele jest też dobrych, ciekawych wpisów, fajnie, rozumiem, o coś ciekawego, kiedy będzie następny. Ktoś też napisał, no nawet fajny program, ale wolimy pana. Nie no, ja wszystkiego nie obskoczę. Ja dziękuję bardzo za to, tak, oczywiście, ja też w tym tygodniu dam coś swojego, zobaczą Państwo, będzie niespodzianka, ale też pokazujemy różne ciekawe filmy. Proszę Państwa, no nie wiadomo jak to powiedzieć, jak to zacząć, jak tu opowiadać. Oczywiście w tym tygodniu wydarzyło się wiele fajnych różnych rzeczy, o tym wszystkim będę opowiadał, ale jeszcze może o ludziach, znaczy o nas samych. Proszę Państwa, wielu ludzi przychodzi do mnie z problemami, które, jakby to powiedzieć, No na pewno nie są problemami moralnymi. Znaczy moralność pani Dulskiej tak, jeżeli ktoś oglądał panią Dulską, to tak, ale poza tym tu nie ma moralności. Ludzie myślą, że ja jestem kimś takim, który widzi wszystko. To po pierwsze. Po drugie, jak już widzi, to ma wpływ jeszcze na to, co widzi. A jak już ma wpływ na to, a to posteruje moim życiem. No nie, proszę Państwa, to tak nie działa. A co chcę powiedzieć? Niektórzy mówią tak, proszę pana, mam męża, ale mam też kochanka. Czy pan może tak wpłynąć, żeby w ten piątek mój mąż się o tym nie dowiedział, bo ja muszę się z nim spotkać, z moim kochankiem? Czy pan przewiduje, co będzie robił mój mąż wtedy? Otóż nie. Tak to nie działa. Brak moralności. Co ja mam powiedzieć? Tak, zatrzymam pani męża, niech się pani, przepraszam za wyrażenie, obija ze swoim kochankiem. Albo ktoś mówi, a proszę pana, nie widzi pan, kiedy mój mąż odejdzie? Ja mówię, ale jak odejdzie? Będzie rozwód? Wie pan, rozwód takie trywialne, może jest chory ciężko. No pan sam rozumie, że kiedy jestem już tutaj ze Zbyszkiem, no to pan czuje. No nic do cholery jasnej nie czuje. Proszę Państwa, ja mógłbym tu jeszcze wiele rzeczy innych powiedzieć, ale moją pogadankę słuchają wszyscy, też i młodzi ludzie, więc <laughs> może nie będę się w tym temacie tak rozdrabniał, ale zastanówmy się, co my w ogóle robimy. Brak jest wartości moralnych, a tym bardziej niestosowanie się do dekalogu. Ja powiedziałem, że ja sądy bym rozwiązał jeszcze dzisiaj, gdyby ludzie wszyscy stosowali się tylko do dekalogu, do 10 przykazań. Ja nie mówię, że ktoś nie ma prawa mieć kogoś, tak? No czasem się tak zdarza, że tego męża powinno się dawno wystawić na ulicę, czy też odejść od tej okropnej, powiedzmy, żony, tak? No zdarza się tak, że w życiu się dzieją różne rzeczy. Ale nie na zasadzie, że w poniedziałek mąż, we wtorek kochanek. Albo, proszę pana, jestem zmęczona swoim układem, czy pan by coś zrobił? Wie pan, nie, mąż nie jest zły, bo on, wie pan, jedzie na delegację. No tam, pan rozumie, co tam się może dziać. Ale zostawia mi pieniądze i to jest dobre. A ja wtedy mogę szaleć sobie po swojemu. A potem się spotykamy z powrotem i żyjemy normalnie. Nic już nie jest normalnie, proszę panią i proszę państwa, nic już nie jest normalnie. Proszę państwa, ja dużo mówię i będę mówił o Bogu, tak? Bo gdyby właśnie, bo tu we wszystkim brakuje nam czasem Boga, wartości jakichś. I ja mówię, jestem ekumeniczny, więc ja mówię ogólnie o Bogu, tak? Nie mówię, że brakuje nam takiego czy takiego. Ekumenizm i moja Moje stowarzyszenie jest także ekumeniczne, więc bo ktoś tam powiedział, o, wy to macie tam tylko katolickie poglądy. Nie wiem, co znaczy katolickie poglądy, nieważne, ekumenicznie. Mówię dużo o Bogu, bo Bóg jest potrzebny nam wszystkim i gdybyśmy mieli Go gdzieś tu za nami, czy nad nami, nie robilibyśmy wielu innych rzeczy. Ja powiedziałem, chodzę do kościoła, bo potrzebuję tam być, bez względu na to, co robią inni. Powtarzam, zawsze powtarzam taką tezę, że kiedy wchodzę do supermarketu, to kupuję tylko to, co potrzebuję. Nie biorę całego supermarketu. Myślę, że podpasek nie będę brał. Czy mydła do intymnego miejsca dla kobiet. Przynajmniej ja nie potrzebuję. Więc biorę to, co jest ważne. I tak jest z moją wiarą, z Kościołem. Biorę to, co potrzebuję w tym momencie i koniec. I mógłbym jeszcze mówić więcej o Bogu, ale naprawdę czas mamy ograniczony, a chcę wiele rzeczy fajnych tutaj powiedzieć. Fajna rzecz jest, że wierzymy w Boga. Ja wierzę, będę o tym mówił, jak komuś nie pasuje, nie musi wchodzić na mój kanał. Ktoś mówi, ja nie mogę słuchać waszego kanału, wyłączcie się. Ale on nie leci 24 godziny na dobę z jakiegoś głośnika w pana mieszkaniu. Pan po prostu nie musi na niego wchodzić. Albo ktoś napisał, że jesteśmy oszustami i ludzie, opamiętajcie się. Nie wiem, na jakiej podstawie to stwierdził, że jesteśmy oszustami. Znaczy stwierdził na takiej podstawie, proszę państwa, ponieważ tam był przekaz zrobiony przez świętego Maksymiliana Kolbe i powiedział, że to nie mógł mówić święty Maksymilian Kolbe, bo on się nie bawił w spirytyzm. Po pierwsze, tu nie było żadnego spirytyzmu. Potem powiedział, że tylko diabeł może tak mówić. <laughs> Proszę państwa, ten pan i wielu innych, którzy tak myślą, albo nie odsłuchali tego, co powiedział święty Maksymilian Kolbe, albo naprawdę są gdzieś zaburzenia mają. Proszę państwa, czy państwo, no na pewno ktoś z was już był i słyszał, i słyszał, mało tego słyszał, jakby, no, zorientował się, co przekazał święty Maksymilian Kolbe. Same dobre, wspaniałe wartości. Mówił o miłości. Czy diabeł by tak mówił? Czy ktoś zły by się podłączył i tak by mówił? Ależ nie. Wszystkie te przekazy mówią o miłości, o dobroci, o kochaniu się, o Bogu. No jak może diabeł, zły duch mówić o Bogu, o miłości, o kochaniu się? Więc zastanów się następnym razem, człowieku, zanim coś powiesz. Proszę Państwa, no sprawy z jakimi ludźmi przyszli, przychodzą, są różne. Jak powiedziałem na początku, są takie, gdzie <laughs> człowiekowi się wszystko wywraca. No ale są też takie, które są bardzo ważne, bardzo potrzebne. Ostatnio byłem u jednej pani i rozmawiała ze zmarłym swoim dziadkiem. Dziadek był niesamowity. Dziadek był u Andersa, był żołnierzem, przeszedł Cały szlak bojowy trafił potem do Polski, ale przekaz był bardzo ładny, przekaz był bardzo niesamowity, wzruszający, bo na tym polega medium. Proszę Państwa, trzeba odróżnić medium od EVP. Ja czasem robię EVP, ale bardziej pracuję jako medium, kiedy ludzie przychodzą, bo na EVP usłyszymy parę zdań, natomiast kiedy ja mówię jako medium, jest to o wiele, o wiele lepiej. Teraz jako EVP czasami zrobię gdzieś tam, ale nie tak, że ludzie przyjdą, pan włącza maszynę, będziemy rozmawiali. To nie tak. Jak powiedziałem, będziemy o EVP mówili, pojawi się też coś z EVP, także tu też działamy na EVP, ale mówię, medium to jest medium. Czasami, proszę Państwa, relacje między ludźmi są po prostu też takie, że godzą się dopiero, czy też próbują zmieniać te relacje bardzo często po śmierci, tak? Jest niesamowite, kiedy ojciec wybacza synowi, syn ojcu i tak, etc., matka córce, czy córka ojcu. Bardzo często jest tak, kiedy ludzie tu dopiero doznają jakiegoś oczyszczenia i to jest niesamowite. I co tu mówić o jakimś diable, o czymś niesamowitym, o czymś złym. Kiedy tu była jedna pani, płakała tutaj, wybaczała swojemu ojcu. Ojciec z góry ją przepraszał. Niestety nie traktował jej najlepiej, ba mało tego, dochodziło tam do jakby do wykorzystywania trochę seksualnego przez ojca własnej córki. Ojciec już zmarł. I córka, mając już teraz prawie 40 lat, od śmierci minęło 15. Po raz pierwszy postanowiła nie dość, że usłyszeć tego swojego ojca, powiedzieć mu, co czuje i od niego dostać to, co on powiedział. Nie chcę mówić o przekazie, był niesamowity, bardzo wzruszający, ale dużo, dużo pomógł tej osobie tu będącej na ziemi. Więc zastanówmy się, kiedy zaczniemy mówić, że to wszystko pochodzi od diabła. Czy diabeł by pomagał? Ktoś mówi, to jest złuda, potem przyjdzie i odbierze. Oj, żeby wam czegoś nie odebrał, nim się obejrzycie. Proszę Państwa, no i sprawa ziemniaka i sasa. Planujemy wyjazd do Rewala 2 i 3 kwietnia. Myślę, że wszystko będzie już gotowe, będziemy mogli pojechać. Chcemy zebrać taką małą ekipę, z którą tam się znajdziemy i może wreszcie coś nam uda się zrobić. Jest też niepokojąca trochę wiadomość, zamykają ośrodek w Rewalu. Otóż mamy informację, mamy wywiad z radia, że ośrodek jest nierentowny, taki siaki owaki, że zamykają go. No, proszę Państwa, <clears throat> no może tyle tylko powiem. W każdym razie 2 i 3 kwietnia.
Proszę Państwa, pogoda, luty po zimie, już luty zniknął. Dzisiaj jest dzień taki, jaki jest. Nie ma znowu tego słońca, brakuje nam, ale proszę Państwa, już idziemy ku lepszemu. Jeżeli pada, to tylko się cieszyć, bo jest tak sucho, tak woda opadła, że nie patrzmy na to, że pada. Cóż, nasze włoski zmokną, a niech mokną. Musi padać, proszę Państwa. No, lepiej, żeby w nocy, ale niech pada. Proszę Państwa, mówiłem tak trochę o medycynie ostatnio. Znowu powiem o medycynie. Jest taka sytuacja, że oczekujemy od lekarzy, aby wiedzieli, co nam jest. I w jakimś sensie jest to prawda. I tak powinno być. Natomiast bardzo często lekarz mówi, nie wiem. I jest taka sytuacja, kiedy z drzwi gabinetu lekarskiego wypada facet kopnięty przez zdenerwowanego lekarza. I po tej sytuacji lekarz woła, następny proszę. No więc wchodzi drugi pacjent i mówi, ojej, pan doktor chyba dzisiaj nie w humorze, może przyjdę jutro. Och nie, po prostu tamten facet, którego od 10 lat leczę na żółtaczkę, dopiero dziś powiedział, że jest Chińczykiem. Także proszę Państwa, może sami powiedzmy jednak lekarzowi, w jakiej jesteśmy sytuacji. Ale a propos leczenia. Proszę Państwa, no, jak to się mówi, kartki z kalendarza się wyrywa, nie dokleja, a więc czas to jedyne, co nam ucieka. Może nie jedyne, ale zawsze. Trzeba o siebie zadbać. Proszę Państwa, ja staram się dbać, nie bez przesady oczywiście, no ale tak, żeby Państwo jeszcze mogli mnie mieć, żebym ja mógł do Państwa mówić. Ostatnio chodzę też na bańki. Proszę Państwa, bańki. To jest niesamowite, jak bańkami możemy sobie pomóc. Ja tutaj, gdybym zaczął czytać o zbawiennym, jakby to powiedzieć, no o zbawiennym skutkach baniek, trzeba by zrobić oddzielną pogadankę. Ale mogę powiedzieć, że ma wpływ duży na krążenie, no na przeziębienie, na wszystko. Naprawdę. Niech Państwo sobie poczytają o tym. Wpływ na mięśnie, wpływ na stawy, wpływ na układ nerwowy, wpływ na przewód pokarmowy. To jest niesamowite, kiedy bańki mogą pomóc. Ja bańki biorę. Są to panie z naszego stowarzyszenia. Proszę, jeżeli ktoś będzie chciał skorzystać z baniek, napisać do stowarzyszenia, my przekażemy. To są naprawdę panie, które mają cudowne ręce. Ja dość, że wymasują, no to jeszcze bańki postawią. Ja też ostatnio mówiłem o tym, że byłem w tej komorze. Proszę Państwa, i to prawda, ale muszę powiedzieć, że zapraszam tam, bo byłem też na generator plazmy FSL. Co to jest? Otóż to są, można powiedzieć, światło, Ale nie do końca, które leczy. Ja mam problemy z zatokami. Może właśnie czasem tak mówię dziwnie, ale mam problemy z zatokami. Nie wpadam w panikę, absolutnie. Ale problemy mam. Żeby sobie pomóc, właśnie poszedłem na generator plazmy. To zaawansowana, nowoczesna technologia wykorzystująca do terapii światło plazmowe. Na skutek przepływu prądu między elektrodami wytwarza zimną plazmę, emitując energię o wysokiej temperaturze wraz z falami sekwencyjnymi, uwalniając wszystkie długości fal i tak dalej. Tu jest bardzo dużo o tym opisane. O co jednak chodzi? Ja po jednej wizycie poczułem przepływ energii przez mój nos, to znaczy zaczęło mi się lepiej oddychać. Następnego dnia bolała mnie bardzo głowa i wszystko po mojej głowie latało. Matko wielka pardubicka, zwłaszcza że moje zatoki są nosowe. Ale czułem, że to właśnie o to chodzi, że coś się dzieje. Dzisiaj, no, płynie mi trochę z nosa, ale coś się ruszyło. Naprawdę warto znaleźć się właśnie w tym ośrodku. Ja już mówiłem adres. Ulica Opaczewska 85. Proszę naprawdę tam pójść, bo tam jest wiele jeszcze rzeczy innych, gdzie możemy podreperować swoje zdrowie, podreperować i wspomóc swoje zdrowie. Na przykład stres, zmęczenie, brak energii. Mamy na to receptę. Centrum Naturoterapii Zdrowie Natura mają przyjemność zaprosić Państwa i tam zapraszają także na różne odczyty. Więc proszę tam sobie pójść, spróbować, bo naprawdę warto. Mówię o tej medycynie, bo to już tak jest. Bo przecież czasami jest tak, że doktor do pacjenta. Jak zadziałało lekarstwo? O, wspaniale! Mojemu synowi przeszedł kaszel, nie zniknął ból pleców, a tym, co zostało, żona odetkała zlew. No takie mamy, proszę Państwa, leki, takie mamy leki, tak to jest. Proszę Państwa, a propos w ogóle zdrowia. No i teraz muszę coś powiedzieć, bo się zaczęło. Koronawirus. Wirus jest, korony nie mam, ale koronawirus. Proszę Państwa, czy ktoś jeszcze wierzy w cuda? Jeżeli tak, to no to dobrze, bo koronawirus to jest taki cud. Cud, który, znaczy cud głupoty, można by powiedzieć, bo tak naprawdę, proszę Państwa, to nie ma żadnego koronawirusa. To jest grypa. Trochę zmutowana, no i trochę tam nazwana. Proszę Państwa, popatrzmy teraz trochę na statystyki. I one nas przerażają. Dlaczego? Ja Państwu przytoczę.
Proszę Państwa, czy Państwo zastanawiali się, ile ludzi zmarło od początku, znaczy w tamtym roku na AIDS, na HIV, raka, malarię, zakaźnych chorób? Ilu ludzi zmarło na zwykłą grypę? Nie, Państwo się nie zastanawiali. Państwo już wiedzą, bo tak podano, że od początku epidemii zmarło na świecie ponad 2900 osób, 85 tysięcy zakażonych. Czy tam być może zaniżone trochę sumy. Ale proszę Państwa, ja tutaj przytoczę, że w tym roku zgonów z powodu chorób zakaźnych w tym roku było ile? No niech Państwo pomyślą. Statystyki podają, że będzie to około 9 milionów ludzi, którzy na całym świecie zmarło, tak? A z powodu chorób zakaźnych? Tu są tak duże sumy, że mi trudno je w ogóle tutaj przytaczać Państwu. No, tak naprawdę. To są sumy, których mi tu jest trudno przytaczać. Na przykład jeśli chodzi o Polskę. Główny Urząd Statystyczny wstępnie podsumował 2019 rok pod względem demografii w kraju. Liczba Polaków wobec 2018 roku skurczyła się około 28 tysięcy osób. Co jeszcze gorsze, w zeszłym roku zmarło 35 tysięcy osób więcej niż się urodziło. To najgorszy wynik od II wojny światowej. Spadły także wskaźniki dzietności, co oznacza, że o następstwie pokoleń w przyszłości nie może być mowy. Ze wstępnych szacunków wynika, że w 2019 roku zarejestrowano 375 tysięcy urodzeń żywych, czyli o 13 tysięcy mniej niż w roku poprzednim. Co więcej, rok temu zmarło około 35 tysięcy osób, czyli więcej niż się urodziło. To największa różnica od czasu II wojny światowej. Proszę Państwa, czy ktoś o tym Państwu powiedział? Nie, właśnie ja to mówię. A tu koronawirus, blokujmy się, blokujmy, sam się blokuj. Jeśli chodzi o kanał na YouTubie, tam też różne dzieją się dziwne rzeczy, tak? Proszę Państwa, to tak się nie da. To po prostu tak się nie da. I dlatego teraz tutaj dołożymy pełne dane. Otóż, proszę Państwa, bańki. To jest Teresa i Beata z Pruszkowa. Tylko tyle podam, bo resztę proszę przez naszą stronę. Zaaplikujmy sobie bańki. Spotkajmy się z doktorem Bogusławem Dębińskim na ulicy Opaczewskiej 85, a bardzo szybko nam wytłumaczy, co to jest koronawirus. Proszę Państwa, ile tracą na tym Chiny, to tylko Chiny wiedzą. Ile w ogóle się dzieje dziwnych rzeczy. Natomiast ja tu Państwu dalej mogę przytaczać różne rzeczy.
Ile zgonów spowodowanych paleniem papierosów w tym roku? Chcą Państwo znać statystykę? A spowodowanych alkoholem? A ilu ludzi odeszło z powodu zabójstw? A ile jest śmiertelnych ofiar wypadków drogowych? Tu idą dziesiątki, setki tysięcy. Na całym świecie to w miliony idzie, proszę Państwa. I nikt o tym nie mówi. Tak? A ilu jest ludzi, których dotknęła choroba, tak? Czyli dotknął po prostu grypa, przeziębienie starszych ludzi już po 80 i odeszło. Statystyki są zatrważające. Mówi się, proszę Państwa, że trzeba wyeliminować przyczyny chorób, dolegliwości. No, coś w tym, proszę Państwa, jest, ale spokojnie. Bo pewien pan mówi do lekarza: panie doktorze, ja cierpię na bezsenność. No, co noc nie mogę spać. A lekarz mówi, no to trzeba wziąć, proszę pana, i wyeliminować przyczynę tej bezsenności. Po prostu raz na zawsze trwale usunąć z pana życia przyczynę, dlaczego pan nie śpi. On mówi, panie doktorze, to nie będzie takie proste. Dlaczego? Widzi pan, moja żona jest bardzo przywiązana do swojej teściowej. Czyli mieszka z nimi, a ten nie może przez to spać. Proszę Państwa, więc nie szalejmy i nie dawajmy się omamić telewizyjno, internetowo, YouTube'owo i tam dalej, i facebookowo propagandą. Polska się zablokowała, już tutaj sztaby się zbierają. Co się będzie działo, rany boskie, co się działo, co się działo, w polskim rządzie oszalało. Zahuczało, zadudniało, wszyscy na barykady, koronawirus. Proszę Państwa, pewna firma wycofała się z maseczek, które dawała do szpitali. Więc szpital się oburzył. Dlaczego? Firma powiedziała, bo podrożały. No tak, teraz trzeba na wszystkim zarobić. Szlag mnie trafia, jak to widzę. I widzę tych ludzi, którzy boją się, chodzą chyłkiem, ktoś tam kaszle, mówią, po co wyszedł na ulicę, uciekajmy. Ktoś tym steruje, proszę Państwa. Proszę nie wierzyć w te rzeczy, w te bzdury w ogóle, o jakimś wirusie szalejącym, o zabijających nas. Ja tu powiedziałem, niech Państwo wejdą, bo ja tu naprawdę czasu już nie mam i zobaczą. Zgony spowodowane HIV w tym roku, rakiem, malarią. Proszę sobie poczytać. To są naprawdę zatrważające liczby. I to nie jest 100, 200, 300, 400, a tu raptem mówimy, że zmarły osoby na koronawirusa i tak dalej. I on już jest tu, on jest we Włoszech, on jest na Litwie, on...
Proszę Państwa, albo się obudzimy, albo damy się zmanipulować tej całej hołocie, która nas chce ubezwłasnowolnić i wpompować w nas jakieś kolejne leki, które zrobią z nas głupich. To tak jak o tych lekach mówiłem, że wszystko się wyleczyło, a żona jeszcze przepchała zew. Proszę Państwa, zastanówmy się, o czym w ogóle mówimy. To jest tak, jak mówi pacjent do lekarza. Panie ordynatorze, czy będzie mnie pan osobiście operował? Tak, oczywiście. Lubię przynajmniej raz na rok sprawdzić, czy jeszcze coś pamiętam. Nie dajmy się ogłupić, nie dajmy się zwariować. Naprawdę nie dajmy się zwariować, bo tu dojdzie do naprawdę jakichś dziwnych rzeczy. A tak naprawdę to po prostu ktoś zwariował. Dzień dobry, panie doktorze. Jestem Napoleon Bonaparte. O, i uważa pan, że coś jest z panem nie w porządku? Ależ ze mną jest wszystko w porządku. Gorzej z moją żoną. Ona twierdzi, że nazywa się Kowalska i mieszka na Krzywym Kole. Proszę państwa. No, pogadaliśmy dzisiaj, znowu trochę przeciągnąłem naszą pogadankę, ale przecież trzeba powiedzieć tak, bo człowieka za przeproszeniem, no szlag trafia, co oni z nami robią, jak oni nas kołują. Ktoś zapyta się, co to są ci oni, a to się domyśl, co to są ci oni. Proszę Państwa, ruszyło też to koło zamachowe, będziemy wybierać, będziemy przebierać, <clears throat> że tak powiem, zakaszlne. <clears throat> Ruszyli wszyscy, którzy będą prezydentem i ci, którzy nie będą. I wszyscy dawaj. A jeszcze chcę powiedzieć o czymś jednym. Proszę Państwa, dzisiaj, czym niewiele się mówi, jest dniem pamięci żołnierzy wyklętych. Proszę pomyśleć o nich, proszę pomyśleć o tych, którzy już właściwie po wojnie oddali życie za wolność. Proszę też obejrzeć sobie jeszcze raz, bo wielu ludzi mówi, co pan znalazł, gdzie pan znalazł. Film na YouTubie Odkrywanie Prawdy. Jest to film, gdzie pokazujemy, jak my i nasi znajomi, nasza ekipa odnalazła żołnierzy wyklętych z oddziału Bartka Flamę. Proszę sobie obejrzeć, bo to dzięki nam była uroczystość, spotkaliśmy się z rodzinami. To dzięki nam powstała tam niesamowita uroczystość, na której byli także Golec Orkiestra, ponieważ ich ciotka tu zginęła, zamordowana przez UB. To my, nasze stowarzyszenie, jeszcze wtedy zaczynające się dopiero, ale już my i jako ja, Odnaleźliśmy te groby i zaczęliśmy wydobywać ich, więc proszę nie mówić, co zrobiliśmy, a popatrzeć, wtedy będzie inaczej. A więc dzisiaj jest dzień żołnierzy wyklętych, czy niezłomnych, jak to woli. Bardzo, bardzo wszystkim dziękuję za datek, za wpłaty, właśnie za to, że możemy jechać, pomagać, wyciągać ludzi niezłomnych, żołnierzy, bohaterów, ale także tych, którzy zaginęli. Prowadzimy nadal poszukiwania i chcemy je prowadzić. Proszę Państwa, nie odpowiadamy na anonimy, nie odpisujemy na YouTubie. To nie jest forma naszego kontaktu. Wszystkim bardzo dziękuję. Życzę wspaniałego tygodnia. Bez koronawirusa. Koronę niech wam dają, wirus niech sobie biorą. Nie bójmy się, bo za chwilę zwariujemy. A jak powiedziałem, mamy takie miejsca, o których mówię, gdzie możemy pójść i się zabezpieczyć, aby nas, przepraszam za wyrażenie, szlag nie trafił. Mówię o zdrowiu. Dziękuję wszystkim. Udostępniajcie, lajkujcie. Wszystko to, co robi się, niech będzie. Niech moc będzie z wami, tak? Jak to mówił jeden, alleluja i do przodu po drodze asfaltowanej i z wodą gazowanej. Wszystkiego dobrego, proszę Państwa, trochę musi być humoru, żebyśmy nie zwariowali. Do następnego razu. A w tym tygodniu też coś nowego damy.